Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj, jak, jak widzieliście, jest update. Jest nowy zadymiarz, Buzz Astral. Dzisiaj sobie trochę, widzowie, pogramy. Odbieramy już go. Potestujemy go sobie trochę.
Buzz Lightyear to the rescue!
Także no, będziemy sobie odbierać te oferty. Będą tu hiperdoładowanie nawet. Legendarny Star Drop, wow. Dobra, idziemy dalej. O. Szóste urodziny, właśnie mam szóste. Chwila, czy czyżby to był szósty rok, rok Brawl Stars, czy szósty rok jak gram w Brawl Stars? Raczej nie. Nie gram chyba jeszcze w Brawl Stars. Jeszcze lat, ale dobra, w każdym razie. Bierzemy naszego nowego dowolnego zadymiarza. Chwila. Tak musi być.
Buzz Lightyear to the rescue!
Dobra. Ale on jest zarąbisty jakby. A właśnie, bo i on ma już od razu tysiąc.
Yeah! Mission accomplished.
Chwila, który to jest laser? Tryb laserowy.
Turbo Boost activate!
Tryb szabli. Chwila, mówili, że ponoć nie będzie można grać. Aha, no tak. Bo nie można. Tu będziemy sobie grać bazem. Na tym właśnie. Ciekawe, czy można na tym grać, na mega drzewie bazem. Dobra, nie wiem, zobaczymy, widzowie. Pogramy sobie trochę dzisiaj. Gdzie jest ten baz? Aha, nie można wybrać dwa razy. Kurde! Dobra, widzowie, ja wyjdę z gry, zaraz się widzimy. Jednak, widzowie, musiałem wybrać Draco, spróbujemy Draco zagrać. Ale kurde no. Dobra, na przyszłość będę wiedział, gdzie ten baz jest.
See me rolling? You wait.
Nie jest to, widzowie, łatwe. Dobra. Mój power code.
Kurde. No dobra, w każdym razie przetestujemy sobie nowego brawlera. Buzz Lightyear. Buzz Lightyear. Odbijamy. Dobra, ja będę sobie tu chodził. Ogólnie będę zamieniał wszystko na naszej części. Będzie zamieniało się po jeden procent? Wait, czekaj. Dobra. Wygrana.
Super rare.
Dobra, próbujemy jeszcze raz. Chwila, czy to jest na pewno typ szabli? Nie wiem w sumie. Szybko, szybko, gdzie jest Buzz? Gdzie jest Buzz? Gdzie jest Buzz? Gdzie on był? Uff. Ja im zaproponuję Leona może. Moja pierwsza reakcja na grę Buzzem. Teraz będzie aktywna.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ha, bo mam ten typ szabli. Jak Meg, ale zarąbisty zadymiarz. Kurde, szkoda, że go na zawsze nie dodadzą. Bo, bo grałbym se.
Buzz Lightyear at your service.
Mocno poszło.
Thank you.
Dobrze idzie. Łops, łops. Dobra.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ta widzowie, idzie dobrze na razie. O nie!
Dobra, widzowie. Chwila, oni też mają baza? Astrala? Nie wiedziałem nawet, dopiero teraz zauważyłem.
Blast off!
Na razie wygrywają widzowie. Whips. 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 Gdzie on jest? Gdzie on jest? Kurde, no ależ on wkurza. Kurde.
Buzz Lightyear at your
Pierwsza gra i nawet nie wygrałem.
Super rare.
Pierwsza gra to tym zadymiarzem i od razu przegrana. Tak, czekajcie, teraz weźmiemy inny tryb. Był tryb szabli.
Yes!
Teraz będzie ten.
Roger that.
Tryb skrzydeł, tryb laserowy, no. Teraz będzie tryb laserowy, widzowie. Także no, widzowie, tak to będzie. Tryb laserowy teraz będzie grany. Mityki, gdzie są mityki, mityki, mityki? Mityki. O Boże, już ktoś wziął! Nie no, dobra, nie, nie chce mi się grać, naprawdę, mam dość. Po co ja to wziąłem, no. Czekajcie, on jest przy mitykach. Do, jest, wywaliło. Mityki, mityki. Nie no nie, nie wytrzymam, naprawdę. Nie, nie gram, nie wybieram nic, widzowie, nie. Nie gram. Nie chcę grać czymś innym. Dobra, szybko, szybko, szybko. Szybko, bas, bas, bas. Uff, Boże, to jest zawsze takie stresujące. Widzowie, nie, nie rozumiem, dlaczego to jest, widzowie, takie stresujące, naprawdę.
To infinity and beyond!
Laserowy, laserowy i skrzydła są najlepsze. Ej, on przepala ten tryb laserowy. Aha, to jest znowu ten tryb.
Turbo boost activate!
Surge trafi, proszę.
Call that success. Hey!
Nie wiem, czy ten tryb jest lepszy.
What was I?
Ej, szczerze, mocne lanie nam dają. Przegramy chyba.
Battery fully charged and ready to go. To infinity and beyond! Mayday, mayday, mayday!
Przegramy, widzowie, to. No wiedziałem o tym.
To infinity and beyond!
Solo? Fajnie wygląda.
To infinity and beyond!
Ma to... Chciałbym mieć taką rangę na Draco kiedyś. I na bazu godziny. Czekajcie, co miałem wziąć? A miałem zmienić tryb. Dobra, przetestujemy teraz ostatni tryb, czyli skrzydła.
Turbo boost activate! Maximum power!
Skrzydła tak wyglądają.
Buzz Lightyear at your service.
Przypomina, tutaj kto pa, kojarzę takie mapy, jak kiedyś były, muzyczka taka podobna. Jak kiedyś po raz pierwszy raz w Brawlach tak jakby grało się. Ale lagi mam, co jest? Dobra. Oho, a no tak, to jest ten tryb. Skrzydła jest dobry. Dlaczegoż on jest taki mocny X D?
Mission accomplished.
On jest taki mocny X D. Ale power cube'ów. Ale że on jest mocny. Będę grał w Brawla.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Dobra, masz przegraną. X D.
Greetings. I'm Buzz Lightyear.
Gramy dalej, widzowie. dwanaście minut filmów już. Filmu już aż X D.
To infinity and beyond!
Szczerze chyba jednak tryb skrzydła jest najlepszy. Buzz Lightyear.
Mission accomplished.
Dobra, widzowie, to jest za łatwe, to jest za easy. To jest, widzowie, zbyt łatwe. Cheater. To jest za łatwe.
I'd call that a success.
Halo, gdzie oni są? Shade. Chciałem zmierzyć się z Shade'em. No wiecie, dwa bardzo, dwoje bardzo broken zadymiarzy. Grających przeciwko sobie. Dobra. Nie wiem, kto to jest. Jakaś Valentina, nie wiem.
Mission accomplished.
X D. Myślisz, że ja się przejmuję tym nika? Chciałem jeszcze hiperładowanie. A teraz będzie łatwo.
Roger that.
Blisko by było śmierci.
Mission accomplished.
Chciałbym, żeby ten zadymiarz był na zawsze. Bo dobry jest, tak szczerze. O Boże, zmarnowałem. Bo się zestresowałem już, że mało H P miałem.
Mission accomplished.
Dobra, widzowie. Trochę sobie dzisiaj, widzowie, pogramy. Powygrywamy. Postaramy się zrobić ze sto pucharków, może na nim coś gdzieś skrzynkę będziemy mogli otworzyć. Elo.
Thank you.
You no, please hold you for.
Gdzie jest ten... Gdzie jest ten tak jakby słabeusz, z którym będę walczył? Dobra, widzę już. Jest ten słabeusz. Słabeuszka raczej mam na myśli. Ups.
Yes!
Nie ma nowego sprayu.
Rare.
Dobra. Gramy dalej.
Buzz Lightyear at your service.
Elo!
Yeah!
Nie żyje. Frajer, przegryw, nie żyje. Dobra, elo. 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 Kolejny przegryw. O kurde! Jednak tak, jednak nie aż tak łatwo. Kurde, ja zawsze... Nie wiem czemu ja zawsze coś lubię te czaszki rozwalać.
My mission's complete.
Nie, nie da się. Przelecieć przez ściany. Ja tak naprawdę w tej grze nic nie zrobiłem. Ja już wygrałem. Ej, jakby było dwóch bazy, bazy, bazów astralów. Halo, dajcie mi kogoś. Szczerze, tryb skrzydeł jest najlepszy chyba.
I'd call that a success. Yes!
Dobra, elo. Jestem ciekaw, czy każdy tryb ma inny gadżet. Chyba ten sam ma każdy tryb. O, trzy, trzynaście aż na plus.
To infinity and beyond! Buzz Lightyear, I come in peace.
Także widzowie, mam nadzieję, że wam się to podoba. Ten nowy zadymiarz. Może ściszę trochę. Czekajcie, dobrze się nagrywa? Nagrywa dźwięk systemu, nagrywa dźwięk mikrofonu tylko, tak. Nie wiem, czy tak mało graczy już się zalogowało, czy co. No w sumie ja w szkole powinien być, ale chory jestem, tak jak już mówiłem. O, cholipka. O Boże, ej, rozwalaj ich. O nie! Boże, zacięło mi się i strzelić nie mogłem. Byłoby wygrana, tylko mi się coś zacięło i nie mogłem strzelić.
Roger that.
O, lepiej, ale monet. Ale monet. Czekajcie, mogę coś kupić? Albo ulepszyć? To jest Squeak. Hypercharge'a będę chciał do Squeaka, to jest nowy Hypercharge. Clancy dalej nie ma. Na pewno Kła będę chciał ulepszyć jeszcze. Baza nie mogę, bo jest max poziom. Szczerze nie wiem, co bym wolał. Dostać Buzza na max poziomie i mieć go tylko na dwa miesiące? Czy dostać Buzza na zawsze i mieć go po prostu na jednym poziomie i go ulepszyć? Chyba na zawsze, ale mieć go na jednym poziomie. <coughs> Sam bym go jakoś ulepszył. Do siódmego bez problemu, później gadżet za kolejny tysiak. No. Kurde, coś bym porobił i wiem dobrze, co bym porobił. Nie powiem wam, widzowie, co będę robił. Co chciałbym porobić. Bardzo mam na to ochotę. Chyba po filmie to porobię. Ja to popróbuję porobić.
Mission accomplished. Ho! Mission accomplished.
Da, widzowie.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ale fajne pozy robi w tym trybie skrzydeł. X D. Zastanawiam się, żeby też pograć na trybie miecza.
Buzz Lightyear, come in peace. Blast!
Osi. Shit, blisko było. Dobra. Nie! Dobra, na szczęście.
Elo! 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 Przegrałaś!
I'd call that a success.
Nie. Typ skrzydeł jest za mocny. Jest zbyt O P. Zbyt O P jest. Widzowie, gramy tak mocno, że nie wiem. Elo! Elo, oboje zabiłem. Nawet Shade'a bez problemu zabiłem. X D. Ale to jest mocny brawler. I będę chyba w Brawl Stars teraz grał, a nie w Fishing Planet. Nie wiem. Nie no, w Fishing Planet będę grał, ale w Brawl Stars teraz będę grał na pewno.
Thank you. Thank you. No, please hold the applause.
Dobra, lecimy. Pyk, pyk. Ależ ten brawler jest za mocny. Nie, nie zmieniam trybu. Ależ on jest mocny. On jest ewidentnie za mocny. Opening Star Dropów przy okazji, widzowie, robimy opening karnetów, wbijamy karnet. Ale jaja, widzowie. Ale mocny brawler.
Greetings, I'm Buzz Lightyear. Blast!
Widzowie, był problem by. Ale na szczęście odpuściłem. Był problem z amunicją. O shit. O shit! Nie! Przegrana. Ej, na szczęście nie dostaje się minusów. Chyba. Ja dobiję sto pucharków i zobaczymy, co się stanie. Dobijemy trzysta pucharków na nim. I zakończę film.
Buzz Lightyear at your...
I będzie na pewno ten. Będzie film, gdzie będziemy próbować dobić na nim tysiąc pucharków może. Będzie ciekawy film.
Hey!
Teraz będzie się trochę się działo na kanale. Poza piosenkami tymi, co mają być na pewno.
I'd call that a success.
O! Kenjiego nawet pokonałem sztuczką.
Let's make things interesting.
Jego sztuczki. Sztuczki Kenjiego nawet mogę pokonywać. X D. Nie chciało mi się chodzić, ale może zmarnowałem, ale to nic. Pyk. O Boże, ależ on jest mocny. On jest za mocny. On jest zbyt O P! On jest zbyt O P! Niestety nie zadaje to obrażeń.
My mission's complete.
<coughs> On jest zbyt O P. Dobra, zaraz będę robił chyba to, co miałem robić. O, poczekam z tym do jutra, czy coś takiego.
X D.
I call that a success.
Uwaga, czy dostanę tę skrzynkę? Nie, dostaje się te skrzynki, jak widać, na koniec sezonu. Równo sto pucharków jest.
Battle Magic Mayhem!
Teraz będzie potem czterysta. trzy tysiące będzie ciężko raczej dobić. Ale bardzo bym chciał taką ultra skrzynkę. Przynajmniej tysiąc postaram się dobić. Tu jest szansa na hipercharge skina. Tu jest szansa na mitycznego skina. A mityczny skin to jest chyba taki do... Gdzie jest kieł? Taki co ja bym bardzo chciał. A mianowicie gdzie jest kieł? Kieł jest... Tu jest Buzz, już szybko przebija. Kieł. Gdzie jest kieł? Kieł? Halo, kieł! Gdzie jest kieł? Czekajcie, znajdę kła. Gdzie jest kieł? Dobra, czekajcie, gdzie, gdzie jest kieł? Kieł, kieł. Tu jest kieł. Kieł, tu jest kieł. To jest ten mityczny skin do kła, tak, mityczny. Tego bym bardzo chciał skina kła. Dobra, no w każdym razie. Ej, do kła może bym coś kupił. Nie, oszczędzam na hiperładowanie do skinka. W każdym razie, widzowie, ja się z wami żegnam. Zrobimy fajnego screena jeszcze na koniec ze stu pucharków. Miniaturka do filmu, dobra. Ja się z wami żegnam, to by było na tyle. I elo, cześć, narka, yo. Elo.